Na początku mojego małżeństwa wszystko wyglądało jak spełnienie marzeń. Mój mąż, Marek, był nie tylko moim partnerem, ale i najlepszym przyjacielem. Wspieraliśmy się wzajemnie, śmialiśmy się z tych samych rzeczy, a nasze życie, choć pełne zwyczajnych trosk i obowiązków, miało w sobie ciepło i bezpieczeństwo. Jednak od samego początku między nami i jego matką, czyli moją teściową, panowało napięcie, które trudno było ignorować. Teściowa, pani Helena, od zawsze miała swoje wyobrażenie o tym, jak powinno wyglądać życie jej syna. Miała w głowie obraz idealnej synowej, uległej, spokojnej, oddanej wyłącznie rodzinie męża. Ja natomiast, choć kochałam Marka, nie byłam typem kobiety, którą można łatwo podporządkować. Miałam swoją pracę, ambicje i marzenia. To nie podobało się Helenie od pierwszego dnia. Jej słowa, choć czasami zakamuflowane w uprzejmościach, były pełne jadu. Marek zasługuje na kogoś, kto naprawdę będzie dbał o jego dom, a nie o jakieś tam kariery, rzuciła raz przy obiedzie. Innym razem, gdy próbowałam wytłumaczyć, że nie mogę przyjechać na rodzinne spotkanie z powodu służbowego wyjazdu, usłyszałam: zawsze jesteś zajęta, może kiedyś znajdziesz czas dla rodziny, ale wtedy będzie już za późno. Kulminacją była rozmowa, która zmieniła całe moje życie. Pani Helena zaprosiła mnie do swojego domu niby na herbatę. Siedziała naprzeciwko mnie ze spojrzeniem, które przenikało na wskroś. Po chwili zaczęła mówić cicho, ale stanowczo. Jeśli naprawdę kochasz Marka, zrób coś dla niego. Opuść go. Zostaw to małżeństwo, zanim je zrujnujesz. Zamarłam. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. A wtedy ona kontynuowała. Jeśli tego nie zrobisz, przysięgam, że zrobię wszystko, żeby zniszczyć wasze życie. Doprowadzę was do ruiny. Byłam rozdarta. Z jednej strony wiedziałam, że Marek mnie kocha i że razem możemy przetrwać wiele. Z drugiej jednak jego matka miała wpływy, pieniądze i determinację. Już wcześniej zdarzało jej się ingerować w nasze sprawy. Dzwoniła do mojego szefa, próbowała mnie oczernić przed znajomymi, rozsiewała plotki w rodzinie. Wiedziałam, że nie żartuje. Wracając z tego spotkania, czułam się, jakby ktoś wyrwał mi serce. Nie mogłam spać, nie mogłam jeść. W głowie wciąż powtarzały mi się jej słowa, doprowadzę was do ruiny. To była obietnica, nie tylko groźba. Przez kilka tygodni starałam się to ukrywać przed Markiem. Udawałam, że wszystko jest w porządku, choć w środku czułam się jak w potrzasku. Ale Helena nie zamierzała czekać. Zaczęła działać i zadzwoniła do naszej wspólnej znajomej i rozpuściła plotkę, że Marek ma romans. Rozpuściła także historię, jakobym ja wydawała jego pieniądze na luksusy, choć w rzeczywistości to ja utrzymywałam część naszego domu ze swojej pensji. Presja rosła z dnia na dzień. Każda wizyta teściowej kończyła się kłótnią, każde jej słowo wbijało się we mnie jak nóż.
W końcu dotarło do mnie, że ta kobieta naprawdę się nie cofnie. A ja zaczęłam zadawać sobie pytanie, czy moja miłość do Marka wystarczy, by ocalić nasze małżeństwo, jeśli jego własna matka postawiła sobie za cel jego zniszczenie. I wtedy w mojej głowie pojawiła się straszna, ale nieunikniona myśl. Może jedynym sposobem na uratowanie Marka przed własną matką jest odejście. Kiedy myśl o rozwodzie zaczęła coraz bardziej zakorzeniać się w mojej głowie, czułam, jakby ktoś wyrywał mi część duszy. To nie była decyzja, którą można podjąć z dnia na dzień. Kochaliśmy się z Markiem szczerze, przysięgaliśmy sobie miłość na dobre i na złe, a jednak ciężar groźby Heleny wisiał nade mną jak ciemna chmura. Długo walczyłam sama ze sobą. Każdego wieczoru, kiedy Marek zasypiał obok mnie, patrzyłam na jego spokojną twarz i łzy napływały mi do oczu. Jak miałam powiedzieć mu, że chcę odejść? Jak miałam złamać serce człowiekowi, który nigdy mnie nie zawiódł, tylko po to, żeby zaspokoić chorą ambicję jego matki? Ale dni mijały, a sytuacja stawała się coraz trudniejsza. Helena zaczęła pojawiać się niespodziewanie w naszym mieszkaniu, czasem nawet pod pretekstem sprawdzenia, czy wszystko w porządku. Przynosiła ze sobą słowa, które miały mnie dobić. On zasługuje na coś więcej. Ty go tylko ciągniesz w dół. Jeśli naprawdę go kochasz, zostaw go, a on znajdzie szczęście gdzie indziej. Byłam wykończona psychicznie. Pewnego dnia, po kolejnej jej wizycie, usiadłam w kuchni, patrząc w pusty kubek po kawie i poczułam, że nie mam już siły. To był moment, w którym podjęłam decyzję, złożę pozew o rozwód. Kiedy powiedziałam to Markowi, świat się zatrzymał. Najpierw myślał, że to żart. Potem zapytał, czy coś zrobił. Chwycił mnie za ręce, błagał, żebym mu wyjaśniła. A ja, z sercem rozsypanym na kawałki, wypowiedziałam słowa, które wciąż dźwięczą mi w uszach. To nie ty. To ja. Nie mogę już dłużej tak żyć. Nie powiedziałam mu o ultimatum jego matki. Nie miałam odwagi. Bałam się, że nie zrozumie, że zacznie walczyć z nią, a to mogłoby go jeszcze bardziej zranić. Chciałam, by myślał, że to moja decyzja, moja wina. Rozwód był szybki, ale bolesny. Marek nie chciał się zgodzić, próbował mnie powstrzymać, jednak ja byłam nieugięta. Podpisałam papiery z drżącymi rękami, a każda linijka dokumentu była jak nóż wbijany prosto w serce. Po rozwodzie przeprowadziłam się do małego mieszkania na obrzeżach miasta. Życie, które kiedyś znałam, nagle zniknęło. Cisza w nowym miejscu była przytłaczająca. Brakowało mi jego głosu, jego obecności, nawet jego bałaganu w salonie. Wszystko przypominało mi o tym, co straciłam. Ale to nie był koniec. Teściowa, która tak bardzo walczyła o moje odejście, nagle zmieniła się nie do poznania. Zamiast triumfować, zaczęła zachowywać się dziwnie. Rozpowiadała wśród rodziny, że to nie tak miało być, że ona chciała dobrze, a wyszło źle. Nawet do mnie zadzwoniła raz, ale odrzuciłam połączenie.
Nie chciałam słyszeć jej głosu. Marek, jak dowiedziałam się później, załamał się. Przestał przychodzić do pracy, unikał znajomych, odsunął się od rodziny. Jego przyjaciel napisał do mnie wiadomość: on bez ciebie gaśnie. Te słowa sprawiły, że poczułam jeszcze większy ciężar winy. Wtedy zaczęłam rozumieć coś, czego wcześniej nie pojmowałam. Helena, w swojej chorobliwej obsesji na punkcie kontroli, nie tylko zniszczyła moje małżeństwo, ale także zraniła własnego syna. I jak miałam się wkrótce przekonać, to właśnie na niej ta decyzja odcisnęła największe piętno. Po rozwodzie życie toczyło się dalej, ale nie tak, jak wyobrażała to sobie Helena. W jej planach moje odejście miało otworzyć drogę do nowego, lepszego życia dla jej syna. Myślała, że Marek szybko znajdzie kogoś innego, kogo ona zaakceptuje i kto wypełni jej własne ambicje dotyczące rodziny. Tymczasem stało się zupełnie odwrotnie. Marek, choć próbował trzymać się na powierzchni, coraz bardziej pogrążał się w rozpaczy. Jego praca zaczęła cierpieć, znajomi odsunęli się, bo nie wiedzieli, jak mu pomóc. A Helena, widząc, co się dzieje, zamiast triumfować, zaczęła panikować. To, co miało być jej zwycięstwem, okazało się klęską. Jej własny syn powoli stawał się cieniem samego siebie. Rodzina zaczęła ją obwiniać. Na spotkaniach pojawiały się szepty: to jej wina, przecież to ona zmusiła ich do rozwodu. Niektórzy nawet wprost mówili, że przez jej kontrolę i zazdrość Marek stracił jedyną kobietę, która naprawdę go kochała. Helena, która całe życie dbała o swój wizerunek dumnej matriarchini, nagle znalazła się w centrum krytyki. Z czasem zaczęły docierać do mnie wieści o jej stanie. Coraz częściej płakała, izolowała się, a w jej oczach pojawił się cień, którego wcześniej nie znałam. Kiedyś nawet spotkałam ją przypadkiem w sklepie, wyglądała jak cień tej wyniosłej kobiety, która groziła mi, że zniszczy moją rodzinę. Zatrzymała się, spojrzała na mnie i pierwszy raz w życiu nie było w jej oczach pogardy. Była tylko pustka. Kilka tygodni później zadzwonił do mnie brat Marka. Jego głos drżał, kiedy powiedział: Musisz wiedzieć, mama się załamała. Od kiedy odeszłaś, wszystko się rozsypało. Marek też nie potrafi sobie poradzić. A ona, ona już nie jest tą samą osobą. Wtedy po raz pierwszy dotarło do mnie, że Helena w swojej obsesji tak naprawdę zniszczyła nie mnie, ale samą siebie. Całe życie podporządkowała kontroli, aż w końcu, gdy osiągnęła swój cel, nie umiała znieść konsekwencji. Pewnego dnia, ku mojemu zdziwieniu, dostałam list. Był od niej. Drżącym pismem napisała: Myślałam, że robię to z miłości do syna. Myślałam, że wiem, co dla niego najlepsze. A teraz widzę, że odebrałam mu szczęście, a sobie spokój. Jeśli możesz mi kiedyś wybaczyć, proszę, zrób to. Ja sama sobie wybaczyć nie potrafię. Czytałam te słowa z mieszanką gniewu i współczucia.
Nigdy nie wyobrażałam sobie, że ta kobieta, która przysięgała mi zniszczenie, pewnego dnia będzie błagać o przebaczenie. Marek i ja już nigdy nie wróciliśmy do siebie tak, jak dawniej, choć kontakt od czasu do czasu się odnowił. Spotkaliśmy się kilka razy, rozmawialiśmy spokojnie, bez pretensji, jakbyśmy oboje wiedzieli, że byliśmy ofiarami tej samej osoby i tej samej obsesji. Było w tym coś tragicznego, ale też oczyszczającego. Helena natomiast złamała się całkowicie. Straciła przyjaciół, autorytet w rodzinie i, co najważniejsze, więź z synem. Bo choć Marek nigdy jej nie odrzucił wprost, to dystans, jaki się między nimi pojawił, był nie do naprawienia. Została sama ze swoimi wyrzutami sumienia, wspomnieniami i świadomością, że sama sprowadziła na siebie klątwę, przed którą ostrzegała innych. A ja nauczyłam się żyć na nowo. Choć w sercu zawsze noszę bliznę po tym małżeństwie, wiem jedno, nie ja byłam winna jego końca. To była historia o kobiecie, która chciała kontrolować życie innych, a ostatecznie sama pogrążyła się w tym, co stworzyła.